Witam Państwa bardzo serdecznie i zapraszam na kolejne wydanie Sportowego Flesza. W czwartek została rozlosowana pierwsza runda Pucharu Polski na szczeblu podokręgu Oświęcim. Najciekawsze spotkania zapowiadają się w Kętach, Głębowicach i Harmężach.
Tylko dwadzieścia drużyn z podokręgu Oświęcim zgłosiło się do rozgrywek o Puchar Polski. Ciekawie zapowiada się spotkanie w Kętach, gdzie miejscowy Hejnał podejmie Oświęcimską Unię. Dobre spotkanie będą mogli również zobaczyć kibice w Harmężach, gdzie miejscowa Korona zmierzy się z Sołą Oświęcim. W Głębowicach natomiast zostaną rozegrane derby gminy Osiek, w których miejscowy L K S podejmie Brzezinę Osiek. W innych spotkaniach zmierzą się Soła Łęki z L K S-em Piotrowice, Sygnał Włosienica z Zaborzanką Zaborze, Górnik Brzeszcze z L K S-em Bobrek, Skawa Podolsze ze Zgodą Malec, L K S Bulowice z Iskrą Brzezinka, Strażak Rajsko z L K S-em Jawiszowice, L K S Gorzów z Orłem Witkowice. Wszystkie spotkania zostaną rozegrane ósmego sierpnia.
Lukasz Žiha to kolejny napastnik po Robercie Krajczi zza południowej granicy, który dołączy w tym sezonie do zespołu Aksam Unii Oświęcim.
Lukasz Žiha to nowy nabytek Aksam Unii Oświęcim. Czeski napastnik wypełnił limit obcokrajowców po uzyskaniu obywatelstwa polskiego przez Petra Tabaczka. dwudziestodziewięcioletni Czech w ostatnim czasie reprezentował barwy słowackiego Martina, z którym w ubiegłym sezonie zajął trzecie miejsce w słowackiej Ekstralidze, a rok wcześniej wygrał Puchar Kontynentalny. Jak zapowiadają działacze oświęcimskiego klubu, Žiha w nowym sezonie ma być partnerem w ataku innego obcokrajowca pozyskanego przed sezonem zza południowej granicy, Roberta Krajczi.
Przygotowania do nowego sezonu w pełni. Zespoły ziemi oświęcimskiej rozgrywają sporo gier kontrolnych, o czym powiemy w kolejnym materiale.
Nieźle w meczach kontrolnych radzi sobie K S Chełmek, Niwa Nowa Wieś oraz Przeciszowia Przeciszów. Biało-zieloni najpierw zremisowali z Bobrkiem, by później rozgromić Zatorzankę Zator siedem do zera i Spójnię Osiek Zimnodół sześć do dwóch. Niwa natomiast rozgromiła Solawię Grojec dwanaście do jednego i pokonała Czarnych Góral Żywiec trzy do dwóch. Przeciszowia zaś po wygranej ze Sołą Oświęcim trzy do jednego zremisowała z czwartoligową Stalą Brzeg dwa do dwóch. Kolejne zwycięstwa zaliczyli Brzezina Osiek nad Ogniem Wola sześć do jednego, Korona Harmęże nad Strumieniem Polanka pięć do trzech oraz Soła Łęki rozgromiła Zgodę Malec siedem do zera. Nadal zwyciężyć nie może Orzeł Witkowice, który uległ Hejnałowi Kęty dwa do zera i U K S M O S Będzin dwa do jednego. W kratkę natomiast gra Górnik Brzeszcze, który najpierw pokonał Orła Kos dwa do jednego, by później ulec L K S Mazańcowice trzy do sześciu.
To wszystko w dzisiejszym programie i zapraszam Państwa za tydzień. Bartłomiej Kasperczyk, Sportowcy dwadzieścia cztery kropka p l. Do zobaczenia.